Hiszpania, Portugalia Wielu kolegów z jednej i z drugiej strony Dlatego zapytam, za kogo pan będzie trzymał kciuki Czy jednak za Iker'a Casillas'a, czy bardziej za Cristiano Ronaldo? No akurat jestem zaproszony przez Telewizję Polską Do komentowania tego meczu Współkomentowania jako ekspert w studiu Więc będę tam razem z państwem na pewno No to jest niecodzienna historia Będą grali zawodnicy Realu Madrid Przeciwko zawodnikom Realu Madrid Dyspozycja tych chłopaków jest niesamowita Oni grają już 70 czy 80 mecz w sezonie W dalszym ciągu grają na niesłychanym tempie Kedira z, z Ozilem w Niemczech grają tak samo na niesłychanym tempie i to jest na pewno kon, konwersacja taka ograniczona, bo tak naprawdę nie wiemy jak pokaże się Cristiano Ronaldo, jak zagra przeciwko swoim kolegom z Realu Madryt. Jak, jak rzeczywiście ci Hiszpanie będą chcieli ograć tych, tych swoich przyjaciół z Portugalczyków a czy real ma czy, czy Hiszpania ma trochę przewagę w związku z tym że, że obrońcy wiedzą jak gra ten Cristiano Ronaldo znaczy na pewno wezmę, Cristiano nigdy w jakiś sposób tak do końca nie wiadomo jak zagra przeciwko tym faworyzowanym drużynom bo jak gra, gra z Czechami, to wiadomo, że czuje się bardzo pewnie, wszyscy na niego grają. On ma duży, dużą jakby pewność się, siebie, poruszania się po boisku, co widać. Ale jak grają z tymi wielkimi zespołami, jak Hiszpania, czy, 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 czy wcześniej. Brazylia na Mistrzostwach Świata, to, to naprawdę to już jest zupełnie inny poziom. Ci obrońcy są już dużo lepsi, mają, mają pomoc swoich pomocników czy, czy środkowych obrońców, więc będziemy na pewno Cristiano dzisiaj bardzo trudne zadanie, żeby, żeby zabłysnąć, ale jest to moim zdaniem najlepiej kontratakująca drużyna Portugalia i na pewno tu będzie ten kontratak dla nich, no i wiadomo, że całe fragmenty gry Cristiano świetnie strzela, także to będzie dla nich jakby no, alternatywą na to, jak się przeciwstawić Hiszpanom w Hiszpanie wiadomo otrzymają piłkę, grają na utrzymanie, po prostu nie jest to możliwe, żeby zabrać im piłkę, uwielbiają to, grają krótkimi podaniami bardzo, bardzo często, Miałem ten schemat opanowany do perfekcji, no i zdecydowanie są faworytem tego spółki. Cztery zespoły zostały w Mistrzostwach Europy, to na koniec zapytam, kto będzie tym Mistrzem Europy, Pana zdaniem, zdaniem Jerzego hmm. Dudka. Słuchajcie, ja już mówiłem bardzo dawno, że w finale powinny się znaleźć według moich obliczeń przed, przed finałem, przed tymi finałami, rozgrywkami Hiszpanii i Niemcy, ale powiem Wam szczerze, poziom sportowy jest bardzo dobry. Wszyscy są zadowoleni, pada dużo bramek, bramki głową, bramki, po prostu niesamowite bramki, ale brakuje mi niespodzianek w tym, w tym, w tym turnieju i, i poświęcę nawet ten swój, te swoje parę złotych, które obstawiłem na ten finał. Po to, tylko żeby było kilka niespodzianek, a na pewno i Anglicy, i Portugalczycy, przepraszam, są w stanie zrobić tą niespodziankę i być może ograć Hiszpanów, i tak samo Włosi są w stanie powalczyć z Niemcami, więc czekajmy na jakieś niespodzianki, coś się wreszcie zacznie. Dziać.